Rok szkolny 2020-2021 rozpoczyna się już za kilka dni. Z oficjalnych informacji wynika, że uczniowie przekroczą progi placówek edukacyjnych już we wtorek, 1 września. Minister edukacji, Dariusz Piontkowski, przekazał nowe wiadomości na temat funkcjonowania szkół w dobie pandemii koronawirusa. Nie wszyscy będą zadowoleni. Rok szkolny rozpoczyna się lada dzień. Minister edukacji, Dariusz Piontkowski postanowił osobiście sprawdzić, czy władze placówek edukacyjnych zastosowały się do obostrzeń związanych z reżimem sanitarnym. Szef resortu, w rozmowie z mediami, opowiedział o panującej sytuacji. Zabrał głos m.in. w sprawie noszenia maseczek ochronnych i możliwości mierzenia temperatury. Jego słowa mogą nie zadowolić rodziców, którzy boją się posłania dzieci do szkoły i od dawna szukają stanowiska specjalistów. Chcemy, aby od 1 września uczniowie wrócili do stacjonarnych zajęć. Stąd moja wizyta w kilku szkołach, aby sprawdzić, jak dyrektorzy się do tego przygotowali, mówił szef resortu zdrowia na konferencji prasowej przed szkołą w Płonce Kościelnej w gminie Łapy. Minister edukacji odwiedził także dwa LO w Białymstoku. Dariusz Piontkowski odniósł się do wytycznych dotyczących funkcjonowania szkół w czasie epidemii wydanych przez Główny Inspektorat Sanitarny i Ministerstwo Zdrowia. Okazuje się, że budzą one entuzjazm wśród władz polskich placówek edukacyjnych. Ci dyrektorzy, z którymi rozmawiałem, wręcz cieszyli się, że ogólnopolskie wytyczne są na tyle elastyczne, że pozwalają im dopasować sposób funkcjonowania szkoły do warunków lokalnych, do tych budynków, które mają. Wytyczne są na tyle szczegółowe, że wprowadziły pewne graniczne elementy, które należy w każdej szkole wprowadzić, a jednocześnie wprowadziły pewną elastyczność, aby dopasować konkretne rozwiązania do konkretnych szkół. W opinii tych dyrektorów, z którymi rozmawiałem, dalszego uszczegóławiania wytycznych nie trzeba, relacjonował szef resortu. Dariusz Piontkowski przypomniał, że obecnie na terenie większości kraju nie obowiązuje nakaz noszenia maseczek w miejscach publicznych. Dyrektorzy będą musieli jednak podjąć indywidualną decyzję dotyczącą zakładania ich na szkolnych korytarzach oraz w miejscach, w których spotykają się grupy młodzieży. Uczniowie nie będą natomiast musieli nosić ich w klasach. Nauczyciele, wedle potrzeby, mogą zdecydować się na założenie przyłbicy. Od władz zależy także kwestia mierzenia temperatury, która umożliwiłaby wysłanie potencjalnie chorego dziecka do lekarza. Żeby móc dokonywać pomiarów, szkoła musiałaby uzyskać pisemne zgody rodziców.